Witam Was bardzo serdecznie. Teraz przewracamy sobie grę i rozpoczynamy kolejną część naszej wyprawy po świecie Quantum Conundrum. Jesteśmy małym brzdącem w willi wujka naukowca. No i co? Mamy się wydostać, nie wydostać, mamy pomóc naszemu wujkowi yy, w jakichś tam tarapatach. I co? Mamy tutaj kolejne zagadki. Będziemy sobie je płynnie przechodzić. Mam nadzieję <laughs> płynnie. Przecież to nie jest takie łatwe. Ten laser coś tu przeszkadza. Momencik, jeszcze raz. Aha, bardzo proste. W sumie. Jeszcze raz. Bardzo proste. Teraz właśnie na to wpadłem. No i to jest mm, piękno tego typu gier. Yy, a la, jak to powiedzieć, a la Portal? Tak, tak można powiedzieć. No i teraz sobie wejdziemy tutaj i kiedy zmienimy... Nie. <laughs> Myślałem, że wpadłem na to. Jak to zrobić? Okej, teraz nam się uda. A, właśnie. Wyłączę ten Fluffy Dimension. Quantum Conundrum, bo tą grę teraz sobie przechodzimy. To taki właśnie jakby, no nie, no nie można powiedzieć klon Portala, bo absolutnie tak nie jest. Ale, ale, ale czerpię wiele pomysłów bardzo ciekawych z Portala. Bo jak już dobrze wiecie i wspominałem to w poprzednim materiale, osobą, która tutaj jest akurat w tym wypadku tej, tej gry głównym projektantem, to pani Kim Swift, która była w, w czasie powstawania Portala jedynki no, jakimś tam deweloperem, osobą, która miała chyba pewnie jakiś wpływ na to, jak wyglądała ta, ta gra Portal. No a teraz y, rozwija swoje skrzydła chyba w jakimś studiu niezależnym. No, wejdziemy nie za wysoko. Popatrzcie się, tu mamy wiatrak, który pcha te wszystkie pluszowe w tym momencie już sejfy na ścianę. Musimy zrobić schodki sobie z nich i po których wejdziemy na, na górę. Nie wiem, czy dobrze, czy dobrze robię, że z tej strony chcę wchodzić, czy nie powinienem ułożyć tych stopni odwrotnie. No ale zaraz się przekonamy. Hop.
I hop. Tak. I co? Potrzebujemy tutaj jednego sejfa. Sejfu, sejfa. Zrobimy to tak. Zejdziemy. Damy radę? Może tak. Opcja, opcja. No nie damy rady. Może jakoś inaczej. O. Podniesiemy cię wyżej, skoczymy i teraz cię weźmiemy. Damy radę. Tak. O, proszę, udało się. Kładziemy safe w wymiarze pluszowym na wagę, zmieniamy wymiar i drzwi się otwierają. No nie jest to jakoś tam super trudne. A tutaj co się dzieje? A, mamy właśnie baterię i mamy już dwa wymiary. Ciężki i fluffy. No i próbujemy się przedostać między tymi laserami zapewne. Zginęliśmy. Aha. No tak. Jeszcze raz. Dawaj baterię. I teraz mając, y, przechodząc do tego ciężkiego, książki podniesiemy? Nie, tu nic nie podniesiemy. No, musimy się tam dostać. Kanapę podniesiemy? Nie. Książki? Owszem. Owszem, udało się. I teraz musimy ustawić coś, co... I zginęliśmy jeszcze raz. Hmm. Pewnie niezbyt trudna ta zagadka jest, ale to jest właśnie to, że trzeba się wysilić tą mózgownicę i się postarać. No może zrobimy to jeszcze inaczej. Może nie. Poczekamy, żeby nam nie zniszczyło książek. Damy ciężki wymiar, żeby... A właściwie to jeszcze nie trzeba. Kolejną porcję książek ustawimy na górze. Ciężki wymiar. Zobaczmy, co się dzieje. Dzieje się dobro. No i popatrzcie się. Źle się ustawiłem. Można było spokojnie przejść. Jeszcze raz. Przy okazji zobaczymy sobie różnicę na obrazach. O, tutaj Fluffy Dimension. Słodziutki, młody pewnie wujek, którego ratujemy. A w Heavy Dimension gotyckie emo. Emotional Group. Dobra, następne. Mhm. O, cofamy się. Okej.
To jest pytanie. Czy ja tam zdążę w czasie trwania? Nie, nie wiem, nie jestem przekonany. Dobra, sobie staniemy tutaj. Miało się nic stać, nic złego, a jednak się stało. Pytanie dlaczego? Pytanie dlaczego? Co tutaj źle zrobiłem? Gdzie popełniłem błąd? Ten laser nie dochodzi tutaj do końca, więc my to wykorzystamy, ten fakt. Tak, nie dochodzi do końca. Te. Jeszcze raz. Zastanawiam się nad sensem robienia tego, tego let's playa. Bo tutaj strasznie dużo czasu będzie się spełniać, spędzać na takich właśnie pomyłkach durnych. Okej. Chyba za mało czasu sobie zostawiłem. Kurde, jak to zrobić? No, to chyba jeszcze raz trzeba. A może po prostu zginę i tak będzie lepiej. O. No, to powinno nam pomóc problem braku książek. Eee, ten save można wziąć jakoś? Dlaczego nie? Okej. Bateria. Te książki muszą jakoś tu nam pomóc. Jestem przekonany. Ło, ło, ło. Jeszcze raz. Tak. To jest pytanie, czy takie ustawienie się tutaj... Kurde mol. Jakie... Bzdura permanentna, no. Mhm. A może to zrobimy w ten sposób.
Czy to coś da? No nie da, jestem za szeroki. Kurde, mamo. Jak to zrobić, no? Coś musi coś być prostego. Szalenie prostego. Jeszcze raz. Mm-hmm. Jakiegoś wyłącznika tych laserów? Nie, nie ma. Spróbujmy w ten sposób, tak blisko ściany i przeprowadzimy serię testów, które będą pewnie bardzo nudne. I dupa. Dobra, jeszcze raz. Mm-hmm. Katarek jesienny, jesienny, wiosenny. Trochę mi dokucza. I może teraz. Hop. I... No, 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 sprawdźmy. Czuję, że idea jest dobra, tylko wykonanie gorsze. Pyk. Pyk. Boże, no jak to jest możliwe? Pewnie jedna z najprostszych zagadek. Teraz pewnie polewacie albo już wyłączyliście ten film. No niestety, ja się po prostu na takich głupstwach zwyczajnie wykładam. I teraz spróbujemy tak ładnie równolegle to ułożyć. O. Oczywiście nie jest doskonale, ale spróbujmy. No kurde mol! No kurde! Z fotelem pójdziemy. Fotel nas ochroni.
Boże, ten fotel jest mi teraz potrzebny. Jeszcze troszkę.
It looks so cozy over there.
Jeny. Udało się. Dobra. Uff.